Ups, to się wytnie. Zabił go! Hej, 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 z tej strony Chita. Witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. A tutaj, jak widać, mamy nową aktualizację i nowy wyścig. Jedyne niestety, co się pojawiło w tej aktualizacji, to wyścig. Nie ma żadnych nowych zmian. Także no niestety, ale myślę, że troszeczkę się zawiedziecie na tej aktualizacji. Ale nie przedłużając, zobaczmy, jak wygląda ten wyścig. Ja będę oczywiście go, tak jak widać, świeci mi się na żółto, robić pierwszy raz. Wyścig znajduje się w stajni Jorvik. Tutaj powinien się znajdować. I na czym on jeździ? Na czym on jeździ? A on jeździ chyba na jakimś trakenie. Albo koniu jorwickim. W każdym razie sprawdzimy. Co? Tylko 20? Aha, okej. Dobra, to jest jeszcze nie wyścig. To jest jeszcze nie wyścig. O, plosie, 20 punktów. 20 punktów dla postaci, 150 dla konia. Jedziemy. Sprawdzimy, co tam dobrego nam przedstawili. No, powiem taki po prostu parkour skokowy. Póki co. Nic nadzwyczajnego. Nic ciekawego. Nie mówcie, że to koniec. A nie. Dobra, to nie jest już parkour skokowy. To już jest teraz parkour crossowy, WKKW bym powiedziała. Jeden z dni WKKW, czyli próba terenowa. No zaraz zobaczymy, bo jest wyjazd z parkouru. A czasami tak bywa niestety. Ja dlatego uważam, że to jest niestety, że próba terenowa zahacza o parkour. Nie uważam, żeby to było dobre. Jakoś mi się nigdy to nie podobało w zawodach. Jak próba terenowa, to próba terenowa, jak parkour, to parkour. Także tak sobie mi się podoba ten pomysł. No ale zobaczymy. Szału nie ma, powiem wam. Nic nadzwyczajnego, po prostu kolejny. I oczywiście nie naprawili buga. Hello, witamy, witamy w SSO. Ja pierniczę, ile można naprawiać takiego głupiego buga, który po prostu zasłania ci cały ekran na czarno. O Jezu. Sobie tu skoczymy, żeby było szybciej.
No powiem wam, że nie ma szału. Numa szału. Ło, na ostatniej trochę się podkłam. Ale nie jest źle, nie jest źle. I czy to jest wszystko? Czy to jest wszystko? Tak, moi drodzy, to jest wszystko. Tyle w tej aktualizacji. Także jeżeli zastanawiacie się, czy po świętach opłaca się już wchodzić do gry, to jeżeli nie macie nic pilnego do zrobienia, to powiem wam nie. <laughs> Tylko i wyłącznie nowy, nic nie wnoszący tak naprawdę wyścig. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Pa, pa!